Zaczęłam intensywnie przeglądać nasiona, teraz już do wysiewu pomidorów. To znaczy jeszcze chwilę poczekamy, ale sobie mówię, popatrzę, co tam było w ubiegłym sezonie i oto taki piękny orange accordion. Powiem Wam, niesamowity pomidor. Jest na pierwszym miejscu do wysiania. Ogromne owoce. Ogromne. Przepyszne, naprawdę. Mimo że są takie puste w środku, jak zaraz będzie widać, naprawdę pycha. Komu nie dałam spróbować, zawsze wracali, czy mam jeszcze te pomidory. A tak naprawdę miałam tylko dwa krzaczki, a w tym roku będzie ich znacznie więcej. Nie mogę szaleć, bo mam ze sto trzydzieści odmian i właśnie muszę wybrać, które zostają, no bo wszystkich nie zdołam wysiać i znaleźć dla nich miejsce. Dość długo nie chorował, więc jest number one na ten sezon. Pokażę Wam jeszcze kilka, które znalazłam w nagraniach i powiem, co o nich sądzę.